Może masz ostatnio właśnie taki czas, kiedy myślisz, że wszyscy cię opuścili, nie ma nikogo, kto by był z tobą. Czujesz się samotny i opuszczony. Przeczytaj to i uwierz, że Bóg cię kocha. Bóg mnie kocha takiego, jakim jestem. Z tym wszystkim, z całym moim życiem, z tym wszystkim, co się dzieje w moim życiu. Bóg mnie kocha za nic. Bóg mnie kocha zawsze i kochać nie przestanie. Kiedy jest ci trudno i smutno, pomyśl, że jest Bóg, który cię kocha, który chce dla ciebie jak najlepiej. Przychodź do Niego, rozmawiaj z Nim jak z przyjacielem, otwórz przed Nim swoje serce. Pójdź czasami do kościoła, porozmawiaj z Panem. On tam jest i czeka na ciebie. I kocha cię jak nikt.